A ja jeszcze jedną krótką sprawę, niestety, jak gdyby własną. No nie jest to zbyt eleganckie, że ja się dopominam o suby, łapki, pozytywne komentarze, darowizny, wsparcie, et cetera. Dla mnie, na sprzęt i dla kota. No ale przy mojej, liczę właśnie na te y, suby, wsparcie, et cetera. Ale przy mojej niemal śladowej emeryturze, no staram się jakoś przeżyć i działać, zwłaszcza w YouTubie. I właściwie mając netto niewiele ponad pięćset złotych emerytury, to bez pomocy znajomych, no to bym prawdopodobnie nie przeżył, a tym bardziej nie funkcjonował i nie mógł nagrywać. Bo przecież ceny i opłaty rosną. Co więc można zdziałać za niewiele ponad pięćset złotych tej emerytury netto? Gdyby nie to, że czasem zdarzy się incydentalnie jakieś sporadyczne zastępstwo w kościele, czy, yy, czy to, że pomagają mi niektóre życzliwe osoby, no bym wręcz nie mógł przeżyć, a tym bardziej działać, choćby właśnie na YouTubie, w internecie. No, a na dodatek jeszcze w październiku skradziono mi smartfona Huawei yy, z pełną kartą, z pełną nagrań, filmów, zdjęć, yy, kartą pamięci. No więc zostaje mi chyba liczyć nie tylko na to, że policja to znajdzie, bo coś nie za bardzo się stara, ale na życzliwość internautów, no i jakąś łaskę, opiekę boską i dalsze wsparcie znajomych, którym znów już z góry dziękuję i modlę się, by wszystko było dobrze, również ze strony internautów i bym jakąś pomoc czasem uzyskiwał. Co daj Boże. Amen.